Dzień dobry, jesteśmy uczennicami pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lesznie. Postanowiliśmy dowiedzieć się, co ludzie wiedzą na temat wyborów do Europarlamentu. Zapraszamy. Chwilkę. Jesteśmy z pierwszego liceum ogólnokształcącego i przeprowadzamy sondaż na temat... Dziękuję.
Nie mamy za bardzo czasu.
A to są dosłownie dwa pytanka o wybory do Europarlamentu.
O, to tylko się w ogóle nie, nie, nie
Dobrze. Możemy zająć minutkę? Dosłownie, możemy zająć minutkę?
Nie, nie, muszę zająć.
No, jesteśmy...
Nie za bardzo.
Przepraszamy, czy możemy zająć minutkę dosłownie?
Nie, nie.
Nie, nie, nie. No. Panu?
Nie.
Ale ja tutaj jestem nagrywana? Nie, to to dziękujemy właściwie.
Nie, nie wiem. Będą niedługo, nie?
Nie, inter nie interesuje nas to, bo i tak nie, nie będziemy głosować.
O Jezu, nie wiem, teraz jakoś niedługo chyba.
siódmego czerwca.
No. Nie, nie, nie wiem tego.
No oczywiście siódmego czerwca.
Tak, bardzo.
Ale gdzie? U nas czy ogólnie?
Tak, w Polsce.
Aha, w Polsce to chyba siódmego czerwca.
Tak.
Zgadza.
siódmego chyba.
Tak,
tak. Idziemy chyba siódmego czerwca.
Tak, siódmego
Kiedy się odbędą w tym roku?
Wiem. Nie. Tak? Dobrze.
siódmego czerwca.
Czy pójdą panowie głosować?
Nie.
Ja pójdę.
No nie wiem, zastanowię się. A dla... Całe życie chodziłam i za wybory i lepiej nie jest.
Nie mieszkam w Polsce już od szesnastu lat, ale będę głosować może tam.
Nie, nie zamierzam i nawet nie mam pojęcia, kto tam kandyduje.
Nie, nie myślałam jeszcze o tym.
Nie? Prawdopodobnie tak.
Czy pójdzie pan głosować?
Jasne. Oczywiście, że tak. To jest mój obywatelski obowiązek.
Co roku już zawsze szłam.
Czy zamierza pani głosować?
Tak. Czemu nie? Zawsze głosowałam. Oczywiście.
Oj nie, to nie, na parlament.
Takie pytanie.
Ten temat on ciężko.
Czy panowie pójdą głosować?
Nie, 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 w żadnym Bo czy będziemy głosować, czy nie, tak się nic nie zmieni.
A dlaczego nie? A dlaczego pan tak uważa?
Zawsze będzie kolorowo.
Bo nie wiedzą, na kogo głosować, bo nie ma na kogo głosować.
No i wydaje mi się, że nie wiedzą, co zmienią takie wybory.
Nie pójdę, bo to są ba barany głupie. A już jednych złodziei mamy, a następnych nie chcę.
Nie wierzę, że są w stanie zmienić coś w naszym rządzie i prawda w całej władzy.
Mhm.
Nie wiem, no w tej chwili w, w polityce tutaj naszej polskiej to nie ma takich partii, której by można zaufać.
Na temat...
Może nie wiedzą, kiedy są w ogóle wybory, albo nie wiedzą, na kogo głosować.
albo są, Albo się zawiedli.
Brak znajomości kandydatów. Nie wiem, i mało się ogłaszają, mało jakichś reklam ich.
Nie wierzą ludzie. Często im się nie chce wyjść z domu, twierdzą, że i tak im to nic nie, to i tak nic nie zmieni.
Ludzie mają konsumpcyjny tryb życia i nawet nie myślą o takich, jak dla nich, przyziemnych sprawach, dlatego to jest, mi się wydaje, odpowiedni argument, dlaczego ludzie nie chodzą na wybory.
Rozdawać cukierki?
Nie, nie interesuję się polityką, naprawdę.
Dziękuję.
Oj, nie wiem, chyba nie trudno to powiedzieć.
Co y, rząd powinien zrobić, żeby zachęcić ludzi do głosowania? Żeby ludzie głosowali.
Zmienić się.
No nie to co teraz.
Od podstaw zmienić się, od ostatniego do pierwszego.
No merytorycznie, kurde, ludziom wytłumaczyć, a nie jednego drugiemu, drugiemu bliżej i co my z tego wiemy? Nic.
Co oni mogą zrobić, jak oni już tyle nakradli, że to się już po prostu nie da, nie?
Powinniśmy zmienić rząd.
No, poprawić jakąś swoją reputację, nie? Ogólnie. Ale jak? Nie wiem.
Głosowanie przez internet, bo też czasami jest tak, że ludziom się po prostu nie chce wychodzić.
No internet to by było bardzo dobre rozwiązanie.
Powinien to zrobić, co obiecał kiedyś przy wyborach, a nic nie zrobił, tylko kłócą się i nic więcej.
Proszę panią, mniej się kłócić, a więcej działać.
Wie pani co, no nie wiem, bo co, co rząd, to za, za ciekawie w Polsce nie jest, więc nie wiem, czy ten rząd coś zmieni tak naprawdę. Ale no powinni ludzie iść głosować, bo jeżeli nie pójdą, no to się nic nie zmieni. Ja uważam, że no powinni głosować chociażby.
O, tu jeszcze kamerują.
No.